Wyrwaliśmy tą instrukcję z, z pudełka. Jest po polsku, no bo oczywiście tak to musi być. Instrukcja. Instrukcja, tu warunki i tak dalej. Dodatkowe ostrzeżenia. O drganiach, takie tam różne tematy. Kontrola zdrowia, proszę. No i montaż, proszę bardzo, jest tu wszyściutko. Tu odnośnie akumulatorka, bo tak wygląda akumulatorek. O, to jest akumulatorek. Stacja do ładowania. Jedziemy dalej. Także dla Kondzia i wszystkich zainteresowanych zakupieniem pięknej wkrętareczki. A tu już jest po rumuńsku, także widzicie, no nie jest skomplikowane urządzenie. Także wszystko macie w środku. To tu o wkrętarce można powiedzieć, że wkręca i wykręca. Można też wywiercić w drzewie na przykład. No do betonu nie jest, bo do betonu służy wiertarka z funkcją udaru, czyli młota. Jej dane tutaj proszę zerknąć. Także dwie, dwie prędkości ma, dwadzieścia cztery niutonometry. To chyba co najważniejsze, no. No mnie się akurat ta wkrętareczka już sprawdziła. Z tego co wiem, to wszystkie w środku zębatki są metalowe. Oczywiście w trybie wkręcania, bo jak to wkrętarka, no to się nią wkręca, nie wierci. Ale tą funkcję wiercenia owszem ma. Ma i tutaj się reguluje. O. No to już można dość mocno przykręcić, zerwać gwint, śrubę. Także ja sobie chwalę urządzenie. Także Kondzio i spółka pozostali zainteresowani. Śmiało możecie kupować takie urządzenie. No, tanio. Chwila o ładowarce właśnie. O, tak, tak ona wygląda. Wtyczuszka standardowa. Wepniemy to w gniazdko.
Zameldowała swoją gotowość ładowarka. Bateria ma wskaźnik zużycia. No tak akurat jest dobra. Spójrzmy tą tutaj, co używałem. No, jedna kreska mniej. No dobrze. No, tu już właśnie odłączyłem akumulator. Ten, co jedna kreska brakuje, żeby tylko pokazać Wam, jak to się ją wpina. Nawet jedną ręką można. Wsuwamy w szyny. Przypinamy. I już nam ładowarka melduje, że ładuje akumulator. Tak jest. A teraz tą naładowaną, ten naładowany akumulator podłączymy do wkrętarki. I też to jest tak proste, że jedną ręką można. Proszę bardzo. Sprawdźmy. Cztery kreseczki. Jest dioda. Także, no szkoda, że tak nisko, a nie wyżej gdzieś, no ale trudno. I tak w nocy nie wkręcam. Przełącznik prędkości wkręcania, to jesteśmy na jedynce. Tak, to jest jedynka, to jest dwójka, przepraszam, zobaczcie. Na dwójce tysiąc czterysta maksymalnie obrotów, a na jedynce mamy maksymalnie czterysta obrotów, czyli zobaczcie. Jest moc, jest moc. Także akumulator to jest dwie amperogodziny. Także w domowych warunkach wystarczy. No na fuchę już by było ciężko, bo trzeba było co chwilę się ładować. Zapewne. Pamiętam te czasy. Tak, to już się ładuje. Oj, chyba zameldował, że jest naładowane. No także bardzo fajna sprawa. Wkrętareczka za niecałe dwie stóweczki. Polecam, polecam. No i to było chyba wszystko. No, dwie prędkości, lewo, prawo, no i oczywiście płynnie włącza, włączanie obrotów. I cofamy. Także u mnie w domu się przydała. Co miałem zrobić, to zrobiłem tą wkrętareczką. I jeszcze nie jedno zrobię. No to już szczoteczki widać. Tak a propos. No, są. Jest akcja. To instrukcja od stacji ładowania. No, wszystko po polsku i nie tylko. Także ci, co będą kupować, i ty, Kondziu, polecam ci. Nie będziesz żałował. Nie kupuj nic za pięć dych. A jeszcze jedno. Panowie majsterkowicze domowi, wesołych świąt i do